Cykl działań, który, którym chcemy wyjść do widzów, w którym chcemy zaprzyjaźnić się z widzami, zaprosić ich tutaj nie tylko na spektakl, żeby przyszli o wyznaczonej godzinie, spóźnili się albo nie, przyszli i wyszli. Chcemy ich zachęcić do tego, żeby pobyli z nami, żeby poznali nas, aktorów i ludzi, którzy tworzą scenę współczesną, żeby poczuli, że to miejsce przeczuć coś ciekawego. Dlatego Kobiece Weekendy są takim naszym pierwszym projektem wyjścia do widowni, czymś więcej niż spektakl. Natomiast mamy w planach już drugi projekt, którego pierwsza edycja odbędzie się dwunastego września. To może Magda powie coś więcej.
dwunastego września, tak, chcemy, chcemy zorganizować czytanie debiutanckich sztuk, natomiast nie chcemy, żeby to było tylko i wyłącznie czytanie, bo chcieli, chcielibyśmy też zmobilizować widzów do, do rozmowy o tym, co usłyszeli, ale zmobilizować do rozmowy ich językiem, żeby jakiś
Widzowie boją się rozmawiać, więc stwierdziliśmy, że trzeba stworzyć jakiś...
Znaczy, wydaje nam się, że boją się rozmawiać, ponieważ myślą, że muszą użyć do tego specjalistycznego języka artystycznego, a my chcemy od tego odejść.
Tak, wstydzą się.
Słucham?
Wstydzą się, że nie będą potrafili mówić ładnie.
Tak, zwykle mówią, no ja się na tym nie znam, a my chcemy, chcemy ich z tym zapoznać, a ponieważ najprościej i jakby najszybciej język się rozwiązuje podczas jedzenia <laughs> i konsumpcji, dlatego postanowiliśmy, że jakby biletem wstępu na te, na te nasze spotkania, na te nasze czytania będzie przyniesiona przez widzów i ugotowana przez nich osobiście potrawa. Czyli jakby wydarzenie będzie polegało na tym, że widz przyjdzie, pokaże tę potrawę, że przyniósł, ma bilet, postawi ją na stoliku, bo uwaga, nie będzie oczywiście jednoczesnego czytania i konsumowania, bo tutaj nie, nie możemy tego, tego mieszać, bo z tego nic nie wyjdzie. Chcemy, żeby doszło do odczytania przez aktorów sztuki debiutanckiej. Chcemy e, degustować później te potrawy i podczas degustacji, podczas jedzenia rozmawiać o tym, co usłyszeliśmy. Zacząć od e, jak smakował ci barszcz albo pomidorówka, po czym przejść do...
<laughs> I przejść do tego, jak podboleć sztuka.
Dokładnie. I wydaje nam się i mamy nadzieję, że uda nam się uzyskać coś, ponieważ teatr traci zainteresowanie, tak, takie my mamy wrażenie wśród widzów, a traci dlatego, że może oni nie potrafią, może widzowie nie potrafią albo, albo nie chcą, albo boją się, albo nie są zmobilizowani do tego, żeby bezpośrednio uczestniczyć w sensie intelektualnym, w sensie emocjonalnym. I mamy nadzieję, że wychodząc właśnie z tym projektem, uda nam się uzyskać właśnie ten komunikat zwrotny i że oni poczują, że ich zdanie jest ważne, bo dla nas twórców jest ważne, ponieważ żeby pójść krok dalej, żeby stworzyć następną rzecz, musimy wiedzieć, czego oni potrzebują. I mamy nadzieję, że tutaj to się tak jakoś takie koło zapętli, które, które będzie z, z korzyścią i dla nas twórców, i dla, dla widzów, którzy usłyszą, zobaczą i pojedzą.
Tak, znaczy stwierdziliśmy, stwierdziliśmy, że najlepszym czasem jakby na, na takie spotkania właśnie, nazwijmy to chilloutowe przy jedzeniu i przy sztuce, będzie niedzielne popołudnie. Dlatego startujemy dwunastego września od godziny piętnastej, będziemy zapraszać widzów różnorakich. Idea niedzielnych spotkań wy-, wywodzi się z naszych prywatnych spotkań, które odbywaliśmy w czwartki, na których spoży...
U Katarzyny Grudzińskiej, naszej operatorki.
tak, na których konsumowaliśmy różne potrawy i rozmawialiśmy o sztuce.
Także takie mamy plany nowych działań na, na scenie współczesnej przy pomocy naszych tutaj wspaniałych e, dziewczyn, e, które z nami współpracują i e, przy scenie współczesnej i nie tylko. E, my z Magdą nazywamy się duet artystyczny M E S T. Wcześniej